Kochani Polacy, wejdźcie na stronie Salezjańskiego Wolontariat Misyjny S W M kropka P L projekty w nawiasie i, i wspomóżcie projekty misyjne, bo misjonarze pracują wśród ludzi najuboższych, potrzebują naszego wsparcia najubożsi. I misjonarze działają na potrzeby, działają w imieniu Chrystusa, wspierają najuboższych. Wspomóżcie projekty, na przykład pomoc dzieciom ulicy w Zambii, czterdzieści trzy tysiące zebrano, dziewiętnaście tysięcy, jeszcze połowa trzeba dozbierać. Dożywianie uczniów w szkole w Malawi, wsparcie edukacji dzieci w Gwatemali, cel czterdzieści tysięcy zebrano już. Budowa studni głębinowej w Ganie zebrano dwanaście tysięcy, cel sześćdziesiąt dwa tysiące. O, jest w Tanzanii bardzo dużo potrzebujących biednych ludzi jest. Dożywianie, plac zabaw dla dzieci w Nigerii trzynaście procent. A projekty grantowe. Są projekty aktualne. Aktualne projekty. Bezpieczny dom dla dziewcząt w Kolumbii. siedem tysięcy zebrano, dziewięćdziesiąt osiem tysięcy potrzeba. Świąteczna czekolada w Peru. tysiąc pięćset pięćdziesiąt zebrano, cel czterdzieści, czterdzieści, cztery tysiące trzysta. Takie aktualne projekty są. Wspomóżcie Salezjański Wolontariat Misyjny z S W M kropka P L w nawiasie projekty. Bardzo się opłaca przekazać, przekazać pieniądze na te dzieła, bo, Pan, bo oni służą, misjonarze w tych krajach jak dla Chrystusa służą, w imieniu Chrystusa służą. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.